Siemanko widzowie, z tej strony Team Z, ze mną jest
STS.
STS. Dzisiaj gramy w Toilet Tower Defense, bo jest nowy evencik.
Bo bardziej update'cik, bo evenciku chyba tu nie ma nigdzie.
Update.
Ale jak widzisz, masz tutaj, ja już się zaopatrzyłem, po środku na górze masz prezencik. Co czas. I jakiś Sigma gift jest za 6 godzin.
No. No.
Dobra, wracając.
Tymczasem my robimy live.
Ja mam nową postaćkę Gravity Gun Cameraman. Wiesz? Ale chodź zobaczmy tutaj sobie. O, Ohio Mod jest.
Dawaj zagramy Ohio.
Turkey Town albo Sand Isles.
Ha!
Turkey Town, ja chcę iść.
Dobra, najpierw takie... Najpierw to!
Ale na Sand Isles graliśmy przecież.
A, no to dawaj ty, Turkey. Dobra.
Turkey Town, najstarszy z tych, bo najstarszy, zgadnij jaki był event.
Nie wiem.
Ja na nim byłem.
Nie wiem.
To był w 2023, to był świąteczny event.
Renifer?
No właśnie Reniferek tam był.
A.
Nie wiem, czy ty chyba też był. Ty wtedy dołączałeś do toileta, nie?
Czekaj, co jest? Jakie to ciężkie będzie.
No. Ale co? O no, ten młodziak był chyba ciężki? Tak, był ciężki.
XD.
No.
No co jest? Coś biję?
Nie, bo one lecą jeszcze.
Stawiaj coś.
A ty nie masz?
No.
Ja myślałem, że ty masz, już postawiłem.
No ja też postawiłem tam.
O Jezus, po 3 lecą? Nie, no naprawdę!
No nie.
Czekaj, ty sobie ze mnie jaja robisz, prawda? Ty ze mnie sobie jaja robisz.
Aha, X. O nie
Ananaski chłop postawił. Chłop postawił ananaski.
Już się
Weź nie stawiaj ananasków, po prostu pozbieraj na coś.
zbieram.
To sobie pozbieram. Ja nie wiem, dobra, ulepszę Green Laserka.
Masz do
O, i pajak teraz on leje. A, i on ma tutaj na wszystkie Reniferciu Sigma.
Patera.
A zobacz, a mój Green Laserek, nie?
No.
Teraz ma tutaj zasięg na wszystkie te toalety, gdzie idą. I mam jakąś nową postaćkę. Gravity Gun Cameraman. Nie znam. Widzowie, ona nie jest z tego update'iku, ale no wygląda potężnie, tak powiem. Żeby nie było, my nie testowaliśmy tej mapki przed tym nagraniem.
No. Żebyś... No.
Więc żebyśmy mieli z wami jakby wrażenia.
Mhm.
To nie tak, że my mamy już wszystkie mapki, gdzie co postawić, tylko po prostu no, widzicie. W sumie jak nam idzie, nie?
Reniferek tam co robi?
Reniferciu. Jeszcze Green Laserek mu pomaga. Siup.
O, pierwszy boss.
Siup.